Święty Boże, Święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Składamy dzięki Panu Bogu naszemu słowami Dziękujemy Ci, Panie,
Dziękujemy Ci, Panie.
za ustanowienie Najświętszej Eucharystii,
Dziękujemy Ci, Panie.
za mękę, krzyż, śmierć Twoją,
Dziękujemy Ci, Panie.
za nieustanne powtarzanie Twojej ofiary we mszy świętej,
Dziękujemy Ci, Panie.
za łaski, które otrzymujemy przez pożywienie ciała i krwi Twojej,
Dziękujemy Ci, Panie.
za obecność i miłość Twoją w Najświętszym Sakramencie Ołtarza.
Dziękujemy Ci, Panie.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
A wołanie
Pan z Wami.
teraz Przy tym ołtarzu pomódlmy się w intencji młodzieży, która ten ołtarz przygotowała. Polecamy młodzież, która w poniedziałek przystąpi do sakramentu bierzmowania. Módlmy się. Boże, który dla chwały swojego majestatu i dla zbawienia rodzaju ludzkiego ustanowiłeś jednorodzonego Syna Twojego, najwyższym i wiecznym kapłanem, sprawa, by na całym świecie składano Tobie Jego ofiarę przez Chrystusa Pana naszego. No. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech strzeże i zachowa to miejsce, jego mieszkańców, ich warsztaty pracy, a także role i urodzaje ziemskie, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.